Make me harder, make me lose.
Siema widzowie, wstaliśmy troszkę później, bo wczoraj pilnowaliśmy imprezy. Marcinek jeszcze dalej śpi, dogorywa. Ja już tutaj pranie powiesiłem, teraz będzie szama robiona, więc trochę wam później poopowiadam, jak się Marcinek już obudzi. Banks! Opowiedzmy coś o tej szamie. Kanapeczki, sałateczka, pomidorek, ogóreczek, a tutaj pudding, twarożek półtłusty, bananek, nerkowce i żurawina.
No i kurwa mać.
Co powiesz, git? Szama?
No w chuj git jeszcze kawusia.
I jeszcze przygotował Marcinek szarlotka z kawusią.
Szarlotka kawusia. Tak jest.
Już pokazujemy szarlotę.
Jest
No.
jaja nieświeże.
I jest świeże jaja. Tutaj też. <laughs> I tutaj też jeszcze bardziej. Tu mamy przed Adasia z strzyżonkiem. I tak przystojniak, ale będzie kurwa ogień, nie? Dobrze, zabieramy się na strzyżenie dalsze. Jest bombastic. Napinka? O kurwa!
Nice.
Bydlak. Let's go. Szybka jeszcze nagrywka przed wyjazdem. Dzisiaj jest dzień meczowy, także bierzemy sobie żarcie na wynos. Zaraz sobie nałożę trochę studenckiego chili con carne z przedwczoraj. <laughs>
Świeżutkie.
Pojedliśmy sobie troszkę tym śniadaniem, opierdoliłem jeszcze Adasia, teraz trochę pomontowałem filmiku pierwszego. Jeszcze muszę cały drugi dzień dodać, więc trochę przed nami montowania i porobić shortsy, ale tutaj już torba na meczyk gotowa. Marcinek się zbiera na spotkanko.
Yes sir.
Yes sir. Jak wejdę na boisko, na pewno pokażę <laughs> wam to kurwa, bo będzie zapis z live'a. Więc trzymajcie kciuki, żebym się nie zasrał wchodząc.
Tak jest.
Jeszcze się widzimy przed meczem.
No srakules.
No srakulec, jazda. Myślę, że nie jesteś w stanie sobie tego wyobrazić, co by było gdyby.
Esse cara é meu barbeiro é foda. Esse cara é mito. Meu barbeiro é foda. Esse cara é mito. Meu barbeiro é foda.
Podsumowując meczyk, nasz ostatni, no to wszedłem sobie na czwartego seta. Oczywiście grzałem się przez cały mecz, to w ogóle był ewenement, że tak zapierdalałem. Chyba jednak Teneiro już docenia powoli moje starania. No i potem naszemu pierwszemu rozgrywającemu coś się stało w kolano, coś tam Chyba kontuzja mu się odzywa. No to wszedłem na czwartego seta, no i powiem wam, że w sumie trochę strakulec, ale pierwsze dwie piłki w sumie wystawiłem dokładne. Ale powchodziłem, chłopaki mówili, że w sumie dałem rady, bo to była końcówka. Potem jeszcze tiebreaka graliśmy, więc w sumie spoko, udźwignąłem ciężar. Meczyk końcowo wygraliśmy 3-2, czyli 2 punkty dajemy na naszą korzyść. Drudzy w tabeli, lecimy po lidera.
Take it, take me where I make me harder.
Ogólnie wczoraj się nie udało nagrać zakończenia dnia, ponieważ kiedy wróciłem z meczu, byłem tak zmęczony, że poszedłem spać od razu. <laughs> Nie no, tak naprawdę świętowaliśmy lekko. Rzeczy, które były nieprzewidziane, wleciała paczka chipsów, <laughs> 3 batoniki. <laughs> Musiałem mandat zapłacić, więc 5 dych na minus. Trudno, tu macie stan konta, tu macie zdrowie, tu macie samopoczucie. Wyborne. No. I lecimy dalej. Piu. No elo widzowie, elo Marcin. Dzisiaj papka wygląda tak następująco. Żółtawo pudding waniliowy, wszystkie składniki takie same, z dodatkiem cynamonu i lekkiego sypnięcia siemiana lnianego. Pozdrawiam i wpierdalam. I widzimy się. Pierwszy film już się renderuje. Jest to chyba nasz czwarty dzień, a my skończyliśmy w końcu pierwsze 2 dni renderować, więc się cieszę, bo już mam miniaturkę, już mam filmik, jeszcze porobię z niego shorty, już mamy zrobiony pierwszy filmik, dlatego bardzo fajnie. Jest godzina 16:43, więc jeszcze zrobię te shortsy, pójdę się załatwić, no i powoli będzie trzeba już iść się ogarniać. Widzimy się już niebawem na dekorowaniu twarzy i przybieraniu swoich strojów. Jemy, oglądamy filmik i idziemy zaraz ogarniać.
Zajebisty, zajebisty.
Polecanko. Świadczy o tym moja, tak jak powiedziałem wcześniej, koszula, mój baranek, mój topór, to miała być ciopaga, ale jestem lekko pierdolniętym żywiołem. No i to na razie tyle wam zdradzę. Ten streamek był streamkiem urodzinowym Sebastiana, dlatego wybraliśmy dla niego prezent, czyli ręcznie robiony dywanik w jego ulubionej serii, czyli Star Wars. Wydaliśmy na to 55 zł na osobę.
Siema widzowie, my już po mafii. Godzina 2:08. Nie jest jakoś za późno, nie jest też za wcześnie, więc lecimy tylko szybko jeszcze umyć ząbki i do spania. Więc widzimy się jutro rano. Dzisiaj zrobimy już podsumowanie. Dokładny saldo na ten moment to tyle. Zdrówko oceniam na tyle. Jeśli chodzi o dzisiejszą szamę, troszkę znowu podjedliśmy wieczorkiem, więc szama dzisiaj 6 na 10. No i to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko.